Witam. Dzisiaj chciałem pokazać fajne gwiazdosze. Gwiazdosz długoszyjkowy. Proszę zobaczyć, jak wygląda. Widać, że, że ma szyjkę osadzoną, znaczy tą górną część od, od, od dolnej ma właśnie na takiej długiej szyjce. To jest drugi. Akurat dwa znalazłem. Proszę zobaczyć, fajnie, fajnie wygląda. Powoli może e, uzbieram różnych gwiazdoszy. Na razie ten, bo ten jest najłatwiej rozpoznać. Gwiazdosz długoszyjkowy. Ciężko z tą ostrością, nie wiem dlaczego tak jest. Przepraszam, ale dobra, o. Tylko od góry jeszcze może pokażę, jak wygląda. Akurat dwa obok siebie leżały. Już wywrócone na boku. Więc je tylko usadowiłem w kierunku wzrostu. Wiadomo, że one już nie rosną, ale, ale teraz będą się rozsiewać. No tak wygląda. Pozdrawiam. Gwiazdosz długoszyjkowy.